Tekst piosenki został na napisany przez mojego kolegę Adriana Iczyszyna, którego serdecznie pozdrawiam. Wyko wykonanie jest moje, czyli Marcin. Dobra, i zaczynamy. Yy, zaraz sobie przypomnę. Czy pamiętasz, jak to było, gdy byliśmy sam na sam? Bicie serca mi mówiło, że dla siebie ciebie mam. Tak bardzo ciebie kocham, tylko ciebie chcę. Tylko w twych ramionach moje życie ma sens. Gdy tuliłaś mię do siebie, całowałaś usta me. Ua, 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 ua. Wtedy wreszcie zrozumiałem, że naprawdę kocham cię. Tak bardzo ciebie kocham, ciebie naprawdę chcę. Turururum, tap, tararara. Tylko w twych ramionach moje życie ma sens. Tum, tararara. Powiedz mi, czym jest miłość? Kto to naprawdę wie? Tu, o, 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 o. Wiem, że me życie się zmieniło, gdy poznałem cię. Tu, o, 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 o. Tak bardzo ciebie kocham.
Tylko ciebie chcę. Co się skończyło? Ty, o, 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 tylko w twych ramionach moje życie ma sens.
Moje palce.
Dziękuję. Świstu.